Zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży było tematem dzisiejszej konferencji pod tytułem Wsparcie na starcie. Organizacja takiej konferencji poruszającej bardzo istotny problem współczesnego świata była pomysłem dwóch prężnie działających fundacji. Mowa tutaj o Fundacji Dla Naszych Dzieci i Fundacji Kultury Ziemi Sandomierskiej.
Postanowiłyśmy kilka tygodni temu na, na takim jednym z naszych wspólnych spotkań, y, jako dwie fundacje zorganizować takie wydarzenie. Pomyślałyśmy, że, że to będzie bardzo potrzebne wydarzenie, bo wiemy, że no nie tylko młodzież, ale dzisiaj młodzi ludzie przede wszystkim e, mają bardzo duże problemy ze swoim zdrowiem psychicznym, z kontaktami z rówieśnikami. Dlatego stąd nasz pomysł na konferencję Wsparcie na starcie, bo wiemy, że zdrowie psychiczne to jest bardzo ważny aspekt naszego życia. A ponieważ wydaje mi się, że też osoby, które są dziś na tej konferencji, przyciągnęły te, te tłumy, które widzimy za nami, bo, bo zapełniliśmy salę Domu Katolickiego i naprawdę mieliśmy bardzo dużo chętnych, spowodowały, że, że to jest bardzo fajne wydarzenie i, i, i fajnie, że ono się w ogóle w Sandomierzu odbyło.
Jak przyznaje Iwona Korczyńska-Sapielak, prezes Fundacji Dla Naszych Dzieci, skala problemów związanych ze zdrowiem psychicznym wśród dzieci i młodzieży jest na tyle duża, że takie wydarzenie musiało się odbyć i zwrócić uwagę na te problemy.
Z potrzeby. Widać, jak duże problemy są w tym zakresie. Rozmawiamy z młodzieżą, bo same większość z nas z wykształcenia nauczycielkami. Współpracujemy ze specjalistami, z dyrektorami szkół podstawowych, ponadpodstawowych. Stąd wiemy, jak ogromna jest skala problemów.
Na sali Domu Katolickiego w Sandomierzu licznie pojawili się nie tylko uczniowie szkół z regionu, ale również pedagodzy, nauczyciele i osoby pracujące i współpracujące z młodzieżą. Jedną z takich osób była projektantka mody Justyna Wesołowska, która przed naszą kamerą przyznała, że niejednokrotnie w swoim kontakcie z młodzieżą spotkała się z dużym problemem, którym jest hejt.
Pracuję z młodzieżą podczas Nadwiślańskiej Fashion Week i spotykamy się niestety z hejtem i ten hejt jest bardzo widoczny i o tym, co dzisiaj jest tu mówione, jest bardzo potrzebne, szczególnie dla młodych ludzi. Ja też się uczę i też chcę pomagać tej młodzieży, bo widzę, że jest wielki problem. Chociażby ostatnio też organizowaliśmy konferencję związaną z hejtem. Warto o tym mówić i są nie, bardzo potrzebne takie konferencje i um, dzisiejszy skład jest niesamowity i możemy tak wiele się nauczyć i myślę, że ci młodzież i zarówno nauczyciele, jak i my po prostu możemy te informacje później mówić dalej i wspierać po prostu młodych, bo młodzież jest wspaniała, tylko trzeba jej pomóc w niektórych sytuacjach.
Wśród najczęściej wymienianych w trakcie tej konferencji problemów, z którymi borykają się dzieci i młodzież, była nieakceptacja, hejt, brak zrozumienia czy wsparcia oraz uzależnienia od internetu i problemy rodzinne. Jak zauważa Danuta Ordon, pedagog w drugim liceum ogólnokształcącym w Sandomierzu, bardzo często zdarza się obecnie sytuacja, że pomoc specjalistów takich jak pedagodzy szkolni jest niewystarczająca.
Często są to tak głębokie problemy, że właśnie Moja rola, funkcja pedagoga, pedagoga szkolnego jest niewystarczająca, stąd od kilku bodajże lat mamy wsparcie w postaci psychologów szkolnych, co wymusiła sytuacja obecna, prawda? I również oczywiście pomoc, wsparcie psychologa jest też często niewystarczająca. Najczęściej psycholog po rozpoznaniu problemu musi też korzystać z pomocy, przekierować ucznia, młodego człowieka do fachowej pomocy medycznej.
Oczywiście miniona konferencja nie rozwiąże od razu wszystkich problemów dzieci i młodzieży, ale jest dobrym punktem wyjścia do dalszych działań.
Stworzyliśmy płaszczyznę do rozmowy, płaszczyznę do dyskusji. Na pewno jedno spotkanie nie rozwiąże wszelakich problemów. Chcieliśmy stworzyć płaszczyznę, żeby osoby zajmujące się psychologią, psychiatrią spotkały się z młodzieżą, pewne rzeczy im naświetliły, ale to też jest współpraca wielu instytucji, które działają, czy to w mieście, czy to w powiecie, czy to przy szpitalu, czy policja też tymi problemami się zajmuje. I to jest właśnie płaszczyzna, to dzisiejsze spotkanie, żebyśmy porozmawiali, zaczęli rozmawiać na ten temat i nie wstydzili się rozmawiać, bo też jest taka bariera lęku, bariera, że zostanę wyśmianym, że, że to nie wypada mieć problemy, że może jechać do innego miasta i tam rozmawiać ze specjalistą o swoich problemach. Chcemy ten temat oswoić i temu służy dzisiejsze spotkanie.
Głównym punktem wydarzenia była dyskusja panelowa z udziałem psycholożki i dziennikarki Małgorzaty Ochme, doktor psychologii Aleksandry Piotrowskiej, psychoterapeuty Pauliny Mierzejewskiej oraz Alicji Przybylskiej, specjalisty psychiatrii dziecięcej i psycholog Ilony Gronek-Jedlińskiej, współpracujących z Centrum Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży w Sandomierzu. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.